Witam serdecznie na kanale ŚwiatBaYo.
Zajmijmy się porządkiem tutaj z ogórkami. Zrobimy sobie tutaj zaraz z nimi porządeczek. Wszystkie boczne pędy, jak już na innym moim filmie wspominałem, będę usuwał. Zostawiam tylko główny pęd. Owijam sobie go wokół sznurka, żeby mi tutaj nie wisiał. Ostrożnie, żeby go nie połamać. O, w taki sposób tutaj tego liścia można też gdzieś mi się tutaj nie przełożył. Zaraz go tu cofniemy. O, teraz będzie dobrze. I w ten sposób się będzie piął. Teraz ładnie widać, gdzie jest główny pęd tutaj i które trzeba obciąć. Tutaj widać rośnie na bok, więc obcinam, ale nie obcinam go tutaj, bo szkoda tych ogórków, które tutaj się zawiązały. Utnę zaraz za tym. Zostawiam tego liścia, żeby oddawał wodę tutaj tym ogórkom i w ten sposób przechodzę do następnego. Tak samo, tu już jest ogórek i liść, więc ucinam za tym. Cyk. Gdybym to zostawił, z tego dalej by się rozrastało, robiłby się burz. Kolejny tutaj. Ucinamy. I tak od samego dołu. Tu już nawet z ogórkiem uciąłem, ale no po prostu byłoby to za długie. Nie chcę tego, usuwam. Tutaj następny. Cyk, usuwamy. Tu usuwamy sobie. Tutaj widać jeszcze, jakbyśmy to zostawili, to będzie się rozrastał, tak? Tniemy to. No i tutaj tego nie będziemy czekać, aż te małe ogórki odrosną, dorosną. Tniemy tu. Na głównym pędzie mamy ich wystarczająco. Później jak on pójdzie do góry, to nie utnę pędu, tylko z powrotem sprowadzę go na dół i będę dalej owijał. On po prostu będzie rósł tak, taką sinusoidę wykona.
Dobrze, teraz pokażę Wam tutaj, jak to wygląda. Od samego dołu, tak? Widać, był pęd boczny, są dwa ogórki. Tu został ucięty, tu nie zauważyłem. Wyrywamy i zostawiamy takie coś. Tak? I tak przechodzimy dalej. Tu był ucięty, tu przechodzimy dalej, tu ogórek został, liść został, dalej zostało ucięte. To samo tutaj, tu, tu w dwóch miejscach, tak? I tak do samej góry. Tutaj będzie nam wyrastał też, więc go usuwamy. Tu na razie zostawimy, bo zobaczymy, czy tu jakiś fajny ogóreczek nie wyrośnie, więc sobie to jeszcze zostawimy, tak? Tak to wygląda. Te zrobiłem tutaj już wcześniej. Tu jeszcze mam też ostatni krzak do zrobienia. Jak się gdzieś tu nam zaplątał, to to urywamy. Owijamy sobie ładnie dookoła. Przekładamy tego liścia, bo on nam tu później będzie przeszkadzał. Tego wąsa też tu zrywamy. I obkręcamy sobie ładnie. Brakuje czasem dodatkowej ręki, ale Bajo sobie tutaj poradzi. Trochę tam zatrzęsiemy telefonem, ale owiniemy jak należy. No, o proszę. Jeszcze tego wąsa tutaj przełożymy. Dobrze, trzyma się. I usuwamy sobie, tak jak w poprzednim krzaku, boczne pędy. Tutaj w międzyczasie się podlewa, tak? Sałata moja. Tutaj przełożymy tam. Lejemy w dołek. Nie, nie lejemy po liściach. Też liście widać tutaj nie dotykają ziemi, tak? Są w powietrzu, żeby nie gniło. Takich patentów to mogę Wam jeszcze pokazać, bo niektórzy białkują folię, tak? Wapnem oblewają tą folię, żeby słońce nie, nie parzyło zbytnio tych roślin. To samo dzieje się z dachem, tylko że jeśli robicie to na zewnątrz, to trzeba to powtarzać, bo woda zmywa te wapno. Jeśli robicie to w środku, no to, no to też wygląda to tak trochę brzydko. A ja zastosowałem fliselinę. Jest ona przyczepiona do belek drewnianych. Bardzo ładnie zaciemnia tutaj, ale na nie, nie zbyt mocno. Słońce się tutaj przebija, rośliny rosną, a ostrość tego słońca jest wyraźnie mniejsza. Także taki patent możecie u siebie wypróbować. Tak to tutaj wygląda.
Ponadto woda też, yy, rosa nie skrapla się, nie kapie na rośliny, bo zostaje na tej yy, fliselinie. Także mm, no to taki patent, który stosuję. Dajcie znać, czy znaliście ten yy, sposób. Te Bajo, a co ty tam masz za donicę przy, przy tym mauzerze? A no takie są. Drabina do odnowienia czeka. Nie ma chętnych? Bajo czasu nie ma. A co tu za zielsko rośnie? Jedna, druga. Te drzewo jakieś takie już do odnowienia. No trzeba by odnowić, pewnie, że tak. Bajo odnowi, jak będzie miał chwilę czasu. Tutaj też coś wsadzimy, tylko dajcie znać co. Bo mi się już pomysły kończą. Truskawki mam, cukinię mam, kwiaty mam. Może jakąś fasolę ozdobną? Co wy na to? Piszcie.